I prosisz mnie o wskazówki?
Siema, z tej strony Ksnolix i witam was w 33.
Byłeś dość ogólnikowy.
odcinku z LEGO Star Wars Saga Skywalkerów, albo 34 w sumie, nie wiem, macie w tytule na pewno, bo już nie pamiętam, który to jest odcinek.
Ja, ogólnikowy? Dobrze, że nie spotkałaś mistrza Jody.
I teraz mamy naszą Rey, mamy dwa miecze świetlne, a ten drugi jest chyba jakiś nieużytkowy na razie. I miejmy nadzieję, że w tym odcinku jeszcze się upewnię, czy głos działa. Sorry, że tak wam zloguję na chwilę. No, głos nam działa na szczęście, bo dwa ostatnie odcinki, jak wiecie, no były nagrywane, w sensie dwa ostatnie odcinki były z Star Warsów były nagrywane dogrywany dźwięk. O to mi chodziło. Zamieszałem się trochę, bo z Harry'ego Pottera oczywiście wszystko ładnie śmigało nam. No, więc my podążamy sobie dalej za naszym Luke'em. Zapomniałem, jak on ma przez chwilę. I co, idziemy do tej dziury teraz? Może idziemy do tej dziury w końcu. Jest na to spora szansa, że do niej wejdziemy, ale pewien nie jestem. Ale dziwne to było. No, jeżeli to będzie jakiś dziwny portal... Nie, przecież ta dziura to były zagadki, więc raczej to nie do niej idziemy. Dokładnie, nie do niej idziemy. Tu musimy w dół to zrobić. Co, otworzyć wejście i tym polecieć? Jak mamy tym A, tu jest ten kryształ.
Istniały takie dwa.
Widzisz? Mówiłem, że masz wszystko, czego ci trzeba.
A, dobra. Jak mam się tam teraz dostać?
Zaraz, ale jak mam się dostać na wyspę?
No właśnie, <laughs> dokładnie.
Statek jest zniszczony.
Dokładnie. Też miałem takie samo pytanie.
Jest też inny.
No jaki inny? A, że inny statek, a nie inny sposób czy inny statek? Inny sposób czy inny statek? Chyba się powtórzyłem. Czekaj, to są szturmowce? Nie, <laughs> sorry, pomyliłem was ziomeczki. Dobra, jest inny statek. Załóżmy, że o to mu chodziło. No to w takim razie musimy się dostać do statku jakiegoś, gdzieś ukrytego. Czyżby to był statek Luka, którym tu przyleciał? Może to jest dokładnie ten statek. Może o niego chodzić? Co, w prawo? Gdzie idziesz? W prawo czy w górę? W górę. Obstawiałem, że w prawo, tak jakoś. Nie wiem czemu. Dobra, trochę nam to zajmuje, jak widzicie. Znowu, na tej wyspie jest tyle łażenia, w tą i z powrotem, że trochę no to się nudnawe takie robi, no. No nie powiem, że nie. Jest to trochę nudnawe. Co, w lewo? Nie. Dalej, nie wiem gdzie idziemy, czy do statku, czy do czegoś innego.
Dalej możesz użyć mojego.
Dobra, to jest statek, dobrze ten myślałem. Czyli, że to jest statek gdzieś ukryty tego.
Tak.
To on używa mocy, nie ja.
Skup się.
Przecież to ty <laughs> używasz mocy, nie ja. To jak mam się skupić?
Palpatine jest silny.
O, jest ten statek, dobra.
Pamiętaj, czego się nauczyłeś.
Pokonamy Palpatina.
Próbuję się tym zająć.
Chyba to będzie właśnie ostatnia misja.
Albo nie.
Dokładnie.
Nie ma próbowania.
Ostatnia misja. Tak też mi się wydaje.
To przedmiot kolekcjonerski.
Jak mam odzyskać X-Winga? Co jeszcze mam z nim zrobić niby? Z tych liści go obić? A, dobra, tu mam przejście. I co, rozpocznij poziom? Kontynuuj tryb fabularny. Okej.
To Rey.
Lecimy.
Ona leci na Exegol.
Leci tam, dokładnie.
Kijimi. Jak?
Strzał z niszczyciela.
I zniszczyli tarczę w bazie.
Gdzieś z nieznanych.
Broń antyplanetarna.
Oj, niedobrze, niedobrze.
Generale, ten droid ma masę danych na temat Exegolu.
O, to git, to git.
Póki te niszczyciele gwiezdne są na Exegolu, mamy szansę.
Muszą tam mieć jakiś oscylator termiczny.
No, może.
A może gdzieś jest jakiś wydech? W niego można celować.
A nie, bo to jest taka ukryta ten.
O czym wy mówicie?
No nic nie ma.
Używają sygnału z wieży nawigacyjnej. Jak ta.
Oddział powietrzny znajdzie wieżę, naziemny ją zniszczy.
Czy trzeba zniszczyć wieżę naziemną?
To misja dla Lando i Chewiego.
Okej.
Polecą Sokołem do układów jądra.
Mamy tam przyjaciół.
Taki jest cel.
Nazywam się C-3PO.
Nie, biedny C-3PO, pamięci nie ma. O nie, szkoda mi go naprawdę, naprawdę mi go szkoda.
Oddział naziemny już jest?
Czyli co, to jednak nie jest ostatnia misja, sorry.
Tak, lądownik chyba właśnie wróci.
Jednak jeszcze będzie się coś tutaj działo.
No to udanej podróży przez galaktykę ze stadem pachnących orbaków, generale.
Czyli może z dwie misje będą w takim razie. Jedna misja z niszczenia tych wieży radiowych, a druga misja z...
Dzięki, generale.
No, o jest, Exegol, mamy to. To jest ta ostatnie miejsce, przestrzeń Exegol. Właśnie tam się udajemy. Ostatnia nasza planeta, o, to miałem na myśli. I tam musimy zniszczyć te wieże radiowe. I dzięki temu pewnie Rey będzie miała łatwiejszy dostęp do tego wszystkiego. I mówię, w ten sposób będą dwie misje. Tak bym jakoś obstawiał. Ale potężnie wygląda to, znaczy każda planeta wygląda potężnie tutaj.
No.
A tak jakoś tak ciemno tu jest dziwnie, ale fajnie. Dobra, wiecie czego szukamy, <laughs> co nie? Dokładnie. Kyberkomety. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobra. No i git, mamy to. Kolejne 5 kyberklocków. Wiecie co to oznacza? To oznacza upgrade. Czekaj, tym się zmieniało, tym się zmieniało. Nie tu, tylko tutaj. Dobra, i my chcemy ulepszyć te blastery. Cyk, dobra. Za kolejne 5 kyberklocków znowu je możemy ulepszyć. No, a my śmigamy sobie tutaj. Mogę przyspieszenie użyć?
Chyba nie mogę. Coś nie trybi, coś nie działa to przyspieszenie. No trudno. Ty jestem ciekaw, czy jakbym tam na przykład tutaj, o, leciał w nieskończoność, to w końcu bym się zbliżył do tej planety. To pewnie kiedyś sprawdzę. Jeszcze nie teraz, ale kiedyś to sprawdzę. A my, jak wiemy, musimy... Czekaj, to się zwiększa jakkolwiek? Tak pomyślmy. Okej, teraz się mieści w kadrze, co nie? Mieści się w kadrze cały czas. I czy to jest tylko jakaś optyczna iluzja, czy to się powiększa? Każe nam zawrócić. Dobra, czy nie da się zbliżyć do tej planety? Okej, to jest jakieś fajne coś. No, a my lecimy do misji, tak? Rozpocznij poziom, dokładnie. Bądźcie ze mną. To brzmi jak misja w statku, bądźcie ze mną. Dokładnie.
Patrzcie na tę flotę.
Przygotowaliśmy się. Oj, no flota jest potężna, wam powiem. Naprawdę potężna. Dobra.
Tak długo czekałem,
Czy to jest połączona misja? Czy to może być ostatnia misja jednak?
aż moje wnuczę znajdzie drogę do domu.
No, ciekawe się tu na pewno zadzieje zaraz.
Nie zamierzam przewodzić Sithom. Zamierzam to skończyć.
I bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Mój duch zamieszka w tobie.
Duch, a w życiu.
Zostaniesz imperatorką.
W życiu.
Będziemy jednością.
Nie zgodzę się na coś takiego. Pokonam cię prędzej.
To dla nich koniec. A to właśnie ty ich tutaj przywiodłaś.
To jest twój koniec.
Zaatakuj. Przejmij tron. Czas na poświęcenie.
Co ty za głupoty gadasz?
Dalej.
No, zaatakuj. Co? Kylo Ren ma niebieski miecz? Ciekawie się zrobiło. Czy co?
Moja wnuczka walczy u boku wnuka Vadera.
Kylo Ren serio przyszedł na dobrą stronę mocy.
W tej galaktyce zawsze musi być jakaś dramaturgia.
A nie, sorry, wnuk Vadera to jest. Wnuk Vadera? Czy Han Solo jest synem Vadera? Idąc tą logiką? Dobra, znowu musimy tych suwerennych ziomków pokonać i z nimi nigdy nie lubiłem walczyć. Dobra, jeden z głowy. Chodź kolejny tutaj. I rycerze Ren. To też nie brzmi za ciekawie. Ale no trudno, dobra. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. No prawie cię pokonałem już. Niewiele mi zostało. Oj, to jednak nie było do unikania, tylko do tego. Znaczy właśnie to było do unikania, nie do blokowania. No szybko, szybko, szybko. I co po tobie? Po tobie, dobra, drugi pokonany. Zostało ich jeszcze, nie widziałem ilu. Coś robi.
A, używam moc. Rycerz Ren. A, to jest rycerz Ren, dobra. Czyli tych rycerzy musimy pokonać. I zostało ich jeszcze 6. Czyli rycerzy pewnie będzie 4 jeszcze, a tych suwerennych protektorów będzie jeszcze 2. Tak bym obstawiał. Dobra, chodź tu dziadzie. No, dajesz, dajesz, dajesz. Dobra. Teraz się przed nim bronimy. Czemu powiedziałem? Aż dziwne. Okej, pokonałem dwóch tych wojowników Ren, czy tam jak oni tam się zwali. No. I zostało mi teraz pokonać dwóch tych. Co właśnie zrobimy? Od razu. Suwerennych protektorów musimy pokonać. Ale HP za dużo nie mają na szczęście, więc ciężko to raczej nie pójdzie. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobra, z głowy ten został. I został nam ostatni suwerenny prosekutor. Protektor, sorry. Prosekutor mówiłem. <laughs> Nie, jakieś głupoty, sorry. Rozkojarzony dzisiaj jestem, już zmęczony, chory i w ogóle.
Czemu oni wszyscy są
No właśnie, cały czas jestem chory. A to jest dobre pytanie, czemu na czerwono. Okej, ten się złości tutaj. Cały czas. Jak on miał? Ten kanclerz? Nie kanclerz. Imperator, o. No Palpatine oczywiście. Dobra, ciśniemy. Okej, pokonany jeden został rycerz Ren. Chodź tu, to jest ostatni chyba? Ostatni rycerz Ren. Tak, uznajmy, że to jest ostatni. Do odciny znowu z nim lecimy. Mogę to uniknąć, ale no trudno. Jak mówiłem, do odciny to do odciny. Użyjmy mocy. Dobra. Jeszcze nie? Jeszcze dychasz? A, Q muszę kliknąć. Dobra, pokonany.
Żenie prądem uciążliwych Jedi nigdy mi się nie znudzi.
Wszyscy zbici. Ale zabawne, no. Ha, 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 ha.
Stawajcie razem.
No i dobra. Ta maszyna się trochę zacięła.
Upadniecie.
O, już nie. Odepchnął nasze miecze świetlne i one obaj pospadały. Ale. Rey ma przecież drugi, co nie? Rey ma drugi miecz świetlny.
Przywraca jednego.
Prawdziwego imperatora.
No nie. O, Kylo Ren też został odepchnięty. Teraz tutaj się cieszy Imperator. O, jest też antena, którą trzeba zniszczyć. No, Imperator się cieszy, bo przejmie oczywiście moc. Niby przejmie. Ale zobaczymy, co się zaraz stanie. Lądownik wylądował, najważniejsze. No i dobra, teraz będziemy nimi grali?
Wieża przed nami!
Czy co? Tak, nimi.
Materiały wybuchowe na ich orbakach muszą dotrzeć do wieży.
Dobra. Myślałem, że ten poziom będzie robiony jak w samolotach.
Trzymać się blisko. Uwaga wszyscy! Myśliwiec TIE!
Po prostu w samolotach będziemy tutaj grać.
Te orbaki zamienią się w orb akcji, jeśli materiały wybuchowe za mocno oberwą.
A tu się okazuje, że <laughs> będziemy jeździć na jakichś pseudokoniach. Okej. Ciekawe, nie powiem. Okej, my tego myśliwca uniknęliśmy. Na szczęście działka cały czas strzelają. Możemy te działka pokonywać? Chyba nie bardzo. Okej, są jakieś transportowce chyba też. A i teraz musimy się z nimi rozprawić.
Oddziały lądowe!
Czerwoni ci są?
Musimy zająć się tymi szturmowcami, żeby zabrać orbaki do wieży.
Naprawdę? Ty, co oni mają pod tym? Pod głową? Pokaż, ten lata w ogóle jeszcze. Chodź, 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 pokaż, co masz pod czaszką. A nie, to są normalni ludzi, naprawdę? Ludzie normalni? Aż dziwne. I czemu, dosłownie, Rey dobrze gadała, czemu to wszystko jest czerwone? Dobra, chodź tu. Dobra. Lecimy dalej.
Wow, wow, wow! Atakują!
No, mogę już dalej? A teraz tego potrzebujemy, BB-8.
Jana, BB-8! Musimy się jakoś przedostać z tymi orbakami.
Dobra, chodź tu. I cyk. Bierzemy, ściągamy. No i dobra, przejście dalej odblokowaliśmy sobie. Od razu idź w prawo, w prawo, w prawo, w prawo.
Wszyscy wsiadać!
A, nie muszę wsiadać, okej. Czyli spadłem chyba gdzieś? Mogę to zniszczyć? Chyba nie. No nic z tym nie mogę niestety zrobić. Niedobrze, niedobrze. No trudno, dobra, lecimy na tych rumakach dalej. I tu też coś jest do zdobycia w jakiś sposób.
Niedobrze!
Ale nie możemy tego teraz chyba zrobić. Okej, oberwał kolejny nasz sojusznik.
Przez świetne parkowanie Snapa musimy jakoś ominąć tego X-Winga.
No to tak. No musimy ominąć to w jakiś sposób.
Masz rację, jak wyłączymy zasilanie, przejście powinno być możliwe.
Więc ja bym sugerował najpierw pozbycie się tych tutaj kolegów. W jak najszybciej, czekaj, bo ten tu jest snajperem. A snajperów tu nie chcemy. Tego się pozbywamy.
I tego, i git.
Jeśli jest jakiś terminal, który pozwoli wyłączyć ten generator, trzeba go znaleźć.
Dobra, teraz pchamy to gdzieś. Może do góry muszę to popchać. Tak bym obstawiał, patrzcie, to muszę dać tu. Teraz to muszę dać tutaj. I przebrać się za tych czerwonych ziomków właśnie.
Musi tu gdzieś być jakiś panel sterowania, żeby wyłączyć to zasilanie.
Czyli tak, tutaj jedna część, druga część, jeszcze spodnie muszę gdzieś znaleźć. No złap to. Cyk, dobra. Gdzie ty masz spodnie jakieś? O, są, idealnie. Dobra, zapisało nam grę. Nie musiało, ale zapisało. I teraz możemy pewnie ten mechanizm użyć, dokładnie. Prawo, lewo, prawo, góra. Prawo, lewo, prawo, góra. Udało się. I zrobiliśmy coś. Czyli wyłączyliśmy te pole jakieś, tam prąd czy coś. Nieważne, zrobiliśmy coś, dzięki czemu możemy przedostać się dalej. To się liczy. Nie mogę zbiec. Nie fajnie, nie fajnie. No i dobra, śmigamy sobie dalej na naszych rumakach. Już prawie jesteśmy, tak? No tutaj pewnie będzie BB9 i
Jakiś twój znajomy?
BB Boss. O, <laughs> to brzmi potężnie.
Nigdy nie lekceważ droida.
BB Boss.
Za osłonę!
Dobra.
Dopóki nie zniszczymy wieżyczki, nie dosięgniemy tego włazu.
No, chodź tu.
Strzelać do tych wylotów! Tylko tak zatrzymamy wieżyczkę.
Do tego, do tego. Dobra, jeden.
Trzyma powrotu Sithu! Strzelajcie ile sił w te otwory wylotowe! Musimy zatrzymać wieżyczkę.
Unikamy.
Trenowania do tej sytuacji to wcale nie pamiętam!
Cały czas unikamy.
Ktoś inny może?
I jeszcze raz unikamy. Okej, dobra, dobra, dobra. Szybko, szybko, szybko. Kolejna zniszczona.
Ten droid BB i wieżyczka to ostatnie przeszkody na drodze do tego włazu.
No, niewiele ich zostało, tych przeszkód. I zaraz pewnie się uda. Dobra, są kolejne.
I zatrzymajcie droida!
Zniszczony.
O rany! Wreszcie możemy coś zrobić.
On się ładuje. Dobra, idziemy. I co? Został nam ostatni dosłownie. Na szczęście. A oni nas nie widzą przecież, bo my myślą, że jesteśmy od nich. No i git. Dobra, i zniszczyliśmy wszystko. Dzięki temu to wybuchło. I co? BB Boss został pokonany.
Bitwy kosmiczne są super! Oby było takich więcej!
Dobra, teraz musimy tu coś zbudować.
Jakiegoś konika dziwnego. Okej. Ciągniemy. O, chodź BB-8, musimy ciebie użyć. I dzięki tobie coś zrobimy. Jeszcze nie wiem co, ale coś pożytecznego na pewno. Zawsze wszystko, co robisz, jest pożyteczne. No i dobra. Tego konia pseudo, coś z nim zrobiliśmy i co teraz będę mógł to pchać. A, otworzy nam to ten włas. Okej, czaję, czaję, czaję. Wycinamy w ten sposób wejście sobie. I co, już teraz? Tak, wycięliśmy, dobra. Wskakujemy do środka. A nie, wrzucamy granaty do środka. Teraz szybko trzeba uciekać. Ale najważniejsze, że wieżyczka została zniszczona.
Patrzcie na to!
O, jest cała armia.
Patrzcie!
Cała armia przybyła. Wszyscy. Wielka potęga. Nawet Sokół Millennium. I te stworki śmieszne. Chewbacca. No i dobra, rozgramiamy ich wszystkich. Wszyscy połączyli siły, aby go pokonać. Raz na dobrze. Pokonać całą flotę. Oj.
Artu, mamy awarię systemu!
Problemy. Imperator chyba jednak przejął ciało Rey. Oj, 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 oj. Niedobrze, niedobrze. A jednak nie przejął? Nie, może mocy jej trochę udebrał.
Bądźcie ze mną.
To twoje ostatnie kroki, Rey. Wstań i zrób je.
Obi-Wan Kenobi do nas przemówił.
Nie lubię piasku.
Anakin Skywalker również. Yoda do nas przemówił. Mace Windu to był chyba ten ciemniejszy. Luke Skywalker.
Zawsze.
Dobra, wzięła miecz.
Byle zbieraczka nie może się równać z moją potęgą.
I postawiłam się Imperatorowi slash Palpatinowi. Dobra, i teraz czeka nas chyba final fight. Ostatni boss fight. Ostatnia bitwa.
Jesteś nikim.
Imperator Palpatine. Ty jesteś nikim, kolego. Co prawda przeżyłeś bardzo długo, ale tu cię pokonamy.
Niepowstrzymany Sith.
Dobra, podchodzimy do niego.
Mogę bez końca.
Ja też mogę tak bez końca.
Jestem wszystkimi Sithami.
E.
A ja
I ma dwa miecze. Dobra.
wszystkimi Jedi.
Pniemy do przodu dalej. No jest w sumie wszystkimi Jedi teraz, bo niewielu ich zostało.
Anakin, pomóż mi, pomocy! A zaraz, tym razem go nie ma.
Q. E. Kolejny raz w nim odbijamy, w niego. Spacja. I co? Pokonujemy go?
Tak. Palpatine został chyba już na dobre pokonany. Uratowaliśmy naszą armię. I teraz pokonują całą resztę tych wszystkich statków chyba. Chyba to mają na celu. Tak, dokładnie. Działka niszczą. No bez działek już takie groźne te statki nie będą. To będą wszystkie właśnie łatwymi celami. Ale my tu teraz mamy problemy, nasza ta ekipa. Ale ktoś ich pewnie złapie, najpewniej Sokół Millennium. I co? Dokładnie. Biedny konik, co prawda. O, jest Kylo Ren również. I ta specjalnie <laughs> udaje chyba. Bo widzieliśmy, że miała oczy otwarte. A, i Kylo Ren oddaje jej część swojej mocy. Tak? Ale całą część odda? Czyżby? Poświęcił się dla niej, tak? Kylo Ren się poświęcił dla Rey. A wiecie, co to oznacza? Oznacza, że serio chyba została ostatnim Jedi Rey. No. Tak mi się wydaje. Ale Kylo Ren to dobrze zapamięta, bo się jednak przeniósł na tą dobrą stronę mocy.
Ludzie w całej galaktyce.
Znaczy zależnie od interpretacji, ale no... W tej... Tak jak nam przedstawiają, to jest ta dobra strona mocy. No i dobra, jest koniec. Chewbacca bohaterem, wszyscy się cieszą. Nie no, jako jeden z wielu dostaje oczywiście medal.
Jestem C-3PO. Relacje człowiek-cyborg.
Biedny C-3PO, znowu to powiem.
Pamięć przywrócona.
Tak, odzyskał pamięć. No to jest najbardziej happy endowa część tego wszystkiego, że odzyskał pamięć. Teraz Rey wraca do swojego domu, lokum. I co, zakupuje miecz świetlny? Oba miecze świetlne zakupuje. I zostawia tą już historię za sobą. Tak samo jak Luke Skywalker zrobił. A, dobra. Została żółty miecz świetlny.
Kim jesteś? Rey.
Jakaś staruszka do niej przyszła.
Rey Skywalker.
Wiele tu się dzieje. A jest dumna jako Rey Skywalker. Formalnie jest chyba Rey Palpatine, ale jest Reyą Skywalker jednak. To się liczy. Tak się będzie przedstawiać. No i mamy to. Koniec części 9. Skywalker Odrodzenie. No w sumie to było takie odrodzenie. Trochę. Część ukończona. Bądźcie ze mną. Ukończono poziom, gra swobodna odblokowana. 2 kyberklocki. 2 misje z 3. Mini zestawy 1 z 5. Postacie. Dwie postacie grywalne odblokowane za darmo i raz, dwa, 6, 10, 14 postaci odblokowanych do kupienia. No i co? To koniec. Pomijamy sobie te napisy.
I mamy to. Wszystko. I co to jest nie, tutaj w ósmej części zdobyliśmy największą ilość procentów. Nie licząc ten pierwszy, w którym był ten samouczek i dużo tego zdobyliśmy. I od następnego odcinka zaczynamy sobie maksowanie całej gry. Dziękuję wam za oglądanie tego trybu fabularnego i widzimy się już w trybie swobodnej rozgrywki. Oczywiście w następnym odcinku. Dziękuję wam za wszystko. Siema!